Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Wydatne Chłopaki, gdzie wraz z Dominikiem będziemy odpowiadać na Wasze pytania, a także oglądać program
Moment prawdy. Dostaliśmy bardzo dużo pytań i praktycznie wszystkie sprowadzają się do jednej rzeczy.
Seks, Miłość.
Czy nosisz damską bieliznę? Dlatego Paweł teraz na świeżo zakupionym wykrywaczu kłamstw udzieli odpowiedzi na to pytanie.
Noszę. Proszę, Dominik, zadaj mi pytanie.
Czy nosisz damską bieliznę?
Noszę damską bieliznę.
U.
Nosi!
Prawda, noszę damską bieliznę.
Ale ej, ej, ej. Nie, bo mi się wydaje, że to jest y, rosnące w lewą stronę. Im bliżej jesteś lewej strony, tym bliżej jesteś kłamstwa. Nie kopnęło cię? Zadaj mi to samo pytanie.
Czy nosisz damską bieliznę?
Tak. Chciałbyś na tym usiąść? To jest trochę taki jeżyk.
<laughs>
Czy chciałbyś udomowić tego jeżyka, Paweł?
Chciałbym udomowić tego jeżyka. Karny jeżyk. Jak będę miał dzieci, to to będzie w kącie, to będzie karny jeżyk, dzieci będą musiały na tym siedzieć.
Ja.
Krzysztof, dawaj.
Jesteś teraz w miejscu pracy. Zapytaj go, czy jest trzeźwy.
Krzysztof, czy chcesz premię świąteczną?
Tak! Nie może być, że kłamie przy tym, prawda? Nie lubię tego.
<laughs> Czyli nie chcesz premii, nie dostaniesz, no nie ma problemu, mordo.
Praca z nami jest sama w sobie wartością. Powinieneś uznać to jako szansę na rozwój swojej kariery, na poznanie wielu talentów, naukę nowych umiejętności. Będziesz miał tak dobre C V po tym, że naprawdę.
Sugerowali, że to będzie w C V, ja pierdolę.
<laughs>
Hej, jak ja bym cię miał przyjąć do pracy i bym zobaczył, że pracowałeś w tak fajnym programie, to bym cię przyjął do pracy.
Fajnym?
W ogóle jakbyś mi znowu przyniósł konsolę, bardzo mi się to podoba.
Nie dostaniesz nic, wystarczy ci.
Paweł dał mi w poprzednim odcinku PlayStation dwa, które kurwa nie działa. To jest niesamowite.
<laughs> Wszystko się zgadza.
Ja się tak cieszyłem jak dziecko, pobiegłem do domu, wszystkie kabelki powpinałem, nie czyta dysków.
<laughs>
Potem zadzwonił: Dominik, jest sprawa, trochę głupio wyszło, ale dałem ci prezenty, które dostałem od widzów. Ja zorientowałem się później.
Nie wiem, o czym mówisz.
Uwaga dla przesłuchujących. Działa z dowolnym pytaniem, które można odpowiedzieć tak, nie.
Spytaj, czy się tym przejmuje. No, spytaj się. Dobra, spytam, przejmujesz się?
Tak.
Nie! Obej...
Krzysztof, czy jesteś zadowolony z warunków, w których pracujesz?
Nie!
<laughs> Tak, jesteś zadowolony z warunków, w których pracujesz.
<laughs>
Pokazało zielone, to znaczy, że jesteś.
Wiem, tak nie działa.
Wynik pozytywny.
Masz AIDS.
Paweł, słuchaj, ja ci muszę zademonstrować program Moment Prawdy, który jest w tym momencie tym, co zainspirowało nas do tego cudownego odcinka.
Dobra, tak.
Dlatego na start pokażę ci pytania, które otrzymał pan, zaraz zobaczymy, jak się nazywa.
Krzysztof Kokoszka to sześćdziesięcioletni właściciel firmy handlowej z Sopotu. Ojciec dwójki dzieci i dziadek dla dwóch wnuczek. Uważa, że zna receptę na udany związek, bo sam jest żonaty od trzydziestu sześciu lat.
Jak myślisz, jakie pytanie może otrzymać taki kochany człowiek?
Pan Krzysztof, tak? Jakie można dostać pytania? Czy często głaszcze pan pieski? Czy często je pan zdrowo? Czy kocha pan bardzo swoją żonę? Tak, takich pytań oczekuję, dokładnie takich.
Okay.
Pytanie pierwsze.
Czy uważasz, że mężczyźni są mądrzejsi od kobiet?
<laughs> Wow, wow, wow. Dominik, sprawdźmy to. Czy uważasz, że mężczyźni są mądrzejsi od kobiet?
Jeszcze jak?
<laughs>
Czy mężczyźni są mądrzejsi od kobiet?
Nie. Ale mi to zapunktowało teraz. <laughs>
Każdy, w każdym z nas są dwa wilki.
Czy uważasz, że mężczyźni są mądrzejsi od kobiet? Tak.
I ta żona na widowni.
Tak, dla kontekstu, tak. Na tej kanapie siedzą członkowie rodziny.
Longina żona.
Marek Szwagier.
Piotr Bratanek.
<laughs> Maksiu, chcesz być na odcinku?
Słucham, o co chodzi.
Prze- przetestujemy teraz wykrywacz kłamstw, czy działa.
Dzień dobry.
Max, czy Filip ci za mało płaci?
Tak.
<laughs> Dziękuję, Maksiu, za udział. Pójdzie wniosek do Filipa.
Jak y, Maksiu zostanie zwolniony w przeciągu następnych trzech miesięcy, Filip, to masz chyba przejebane.
Działa.
<laughs>
Ta odpowiedź to prawda.
Tak czy inaczej, nie przekreślajmy go.
To jest dla mnie nadal miły pan Krzysztof.
No po prostu jest w takim wieku, więc y, tak został być może wychowany. Dajmy mu jeszcze szansę się obronić. Jakie może następne otrzymać pytanie pan Krzysztof? Czy głaskał dzisiaj pieska na przykład?
No właśnie, czy, czy jest zdrowo?
Czy uważasz, że mieszkańcy Afryki pracują uczciwie tylko wtedy, gdy stoi się nad nimi z batem?
Wiem już, dlaczego zostali zdjęci.
Tak.
Ta odpowiedź to prawda.
Nie!
Ja mam inne pytanie, spokojnie, Paweł, nie skanceluję cię po tym. Czy uważasz, czy uważasz, że mieszkańcy Polski pracują uczciwie tylko wtedy, gdy stoi się nad nimi z batem?
Tak. Wszystko się zgadza. Krzysiu, tam weź tam kameruj trochę tak. Kameruj tam dobrze.
Czy zrezygnowałbyś z ważnego zabiegu, gdyby miał go przeprowadzić czarnoskóry lekarz?
O, ho, ho.
Nie.
Ta odpowiedź to prawda.
Jednak nie jest rasistą.
Panie Krzysiu, kulę uniknęliśmy właśnie.
Krzysztof, czego ty się tak śmiejesz?
Bawi cię to?
Temat rasizmu, bo wydaje mi się, że w naszej pracy powinniśmy przeprowadzić z naszymi pracownikami rozmowę na temat różnorodność w miejscu pracy.
Za mało mamy rasizmu. <laughs> Ja jestem biały, hetero, ty jesteś biały, hetero, Krzysztof jest biały, hetero, za dużo tego jest.
Krzysztof?
Krzysztof, musimy się ciebie pozbyć. Dobra, zacznijmy, spróbujmy pierwsze pytanie od widza, co? Do awizo jest pierwsze pytanie. Czy piwo jest dla ciebie ważniejsze od Pawła?
Tak.
To jest takie smutne, proszę, nie? No nie, Jezu.
Ej, dobrze działa.
Teoretycznie, ustawilibyśmy tutaj kratę browarów na moim miejscu. Prowadziłbyś dalej odcinek, zadowolony, tak? Beze mnie.
Tak.
<laughs>
Paweł, czy od wielu lat ukrywasz, że Dominik jest dla ciebie atrakcyjny?
Tak. Błąd, to nie działa, jeszcze raz trzeba.
Paweł, czy od wielu lat uważasz, że Dominik jest dla ciebie atrakcyjny? Pytanie od widza.
Tak.
To co jest? Ty może tak wewnętrznie uważam, że jesteś ohydnym alkoholikiem?
Wydaje mi się, że jesteś skonfliktowany po prostu i do końca nie poznałeś swojej natury, dlatego przetestujmy na kimś innym.
Może tak być? Nie jestem pewien swoich uczuć.
Paweł, czy od wielu lat ukrywasz, że twój wujek jest dla ciebie atrakcyjny?
Nie.
Czy jednak działa?
Działa, kurde, sto procent racji ma, za każdym razem trafia. Kolejne pytanie od Wicki. Dominik, czy jesteś obecnie zadowolony ze swojego życia?
Chyba tak.
Chyba tak.
No kurwa, no jestem, no.
O.
Tak naprawdę to bardzo lubię spędzać czas z moimi kolegami, ale jestem trochę shy.
O. Pepo shy.
Ja przepraszam, że nasz program jest bardzo seksistowski i rasistowski.
<laughs>
Mam nadzieję, że nie macie nam tego za złe, bo jesteśmy dwoma chłopakami, którzy robią wobec siebie miłosne gesty.
Spójrzcie, jacy jesteśmy okrąglutcy. Mm.
Paweł ma taki wydatny brzuszek. Nie możecie nas skancelować.
<laughs>
<laughs> Paweł, hipotetycznie. Bottom, tak, nie, ty.
Nie. O Jezus Maria, Boże, największy stres życia właśnie miałem.
Nie wierzę. Dobra. Sorry chłopaki, to jest do wyjebania.
W stu procentach działa. Co tam, Dominik, nam wybrałeś teraz do oglądania?
Bardzo popularny klip, najpopularniejszy z tego programu o nazwie Prawiczek.
Czy jesteś zadowolony ze swojego życia seksualnego?
Tak. Ta odpowiedź to prawda.
Czy jesteś zadowolony ze swojego życia seksualnego?
No nie da się odpowiedzieć na to pytanie, Paweł, po prostu się nie da.
Bo go nie ma, no!
Tutaj nie ma nawet tak albo nie. Maszyna też nie działa.
<laughs>
Czy jesteś prawiczkiem?
Czemu od razu śmiech na sali? Mężczyzna oszczędza się do ślubu. Chce być czysty, niesplamiony żadną kurwa chorobą weneryczną.
No.
Czemu się śmieją z tego? No Boże, to nie jest wstyd żaden.
Znaczy zestawienie tych pytań jest bardzo interesujące. Czy jesteś zadowolony ze swojego życia?
Czy jest...
Tak. Czy w ogóle istnieje? Kurczę, chłopaki.
No nie. Chwila, Dominik. Dobra, pytanie.
No.
Już bez wykrywacza kłamstw.
Tak.
Twoje życie, gdy jeszcze nie miałeś hehe duba seks, czy czułeś w tamtym momencie, że nie jesteś spełniony w jakiś sposób?
No. Tak, jakby czuję się dzisiaj dobrze, jeżeli ty...
<laughs>
You dog, Grzybi, do you dog!
Ty też, bracie?
On ma używane!
No nie.
Eee, musimy jednak zmienić tego operatora.
Chyba jestem głupi.
Trochę debil.
Krzysiu, czy tak szczerze uważasz, że jesteś najgłupszy w tym pomieszczeniu?
Nie.
Chwila, to kto jest według ciebie głupszy?
Czy w tym momencie obraziłeś pracownika Filipa, czy swojego pracodawcę jednego albo drugiego? Czy obraziłeś swoich pracodawców?
Możecie odpowiedzieć wszystkich?
Pamiętasz o tej premii świątecznej?
Dobra, w międzyczasie jak się Dominik kłóci z operatorem...
Ej, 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 jak już są pytania.
A...
Paweł, czemu otwierasz piwo zębami?
No, on otworzył piwo zębami?
Bo nie mam paznokci.
Czy jesteś zadowolony ze swojego życia seksualnego?
Brat, ale masz obgryzione ostro.
Bo obgryzam paznokcie. Ja żyję w strasznym stresie, przepraszam. No.
Hej, wszystko ok? Potrzebujesz pogadać?
Tak.
Hej, wszystko okej. Potrzebujesz pogadać? Nie, jeszcze raz. Hej, wszystko okej? Potrzebujesz pogadać?
Tak. No już kur...
Nacisnąłem. Paweł, wszystko okej?
Mm.
Potrzebujesz pogadać?
Tak.
Kurwa, nie jesteś w stanie obsłużyć maszyny dla siedmiolatków. Ja pier... Paweł, czy chcesz porozmawiać? Nie, jeszcze raz, teraz mi nie wyszło. Jesteś pewny, że powinniśmy wykonywać ten zawód?
Nie.
Nie do potęgi nie. Krzysztof, czy możesz nagrać, co tutaj możemy zobaczyć?
Miks prawiczek?
YouTube Mix sprawić. Kurwa, zadaję ci to pytanie szósty raz, bo nie jesteś w stanie obsłużyć tej idiotycznej maszyny, która ma napisane plus siedem na opakowaniu.
No. Co tam, Dominik, co chcesz się mnie zapytać?
Paweł, czy potrzebujesz porozmawiać?
Tak. Tak.
Paweł, srałeś?
Mm? Tak.
Czy jesteś prawiczkiem?
Widzę, że te pytania teraz mają taki jeden podtekst. Yy, tak.
Ta odpowiedź to prawda.
Ale to trzeba być czadem, żeby to powiedzieć w telewizji przed paroma milionami ludzi.
No nie? W sumie, kurczę, jak niesamowicie wysoko trzeba mieć pewność siebie, że przed milionami Polaków powiedzieć tak, jestem prawiczkiem, prowadzę kanał lakarnum.
No. Stary, prowadzimy kanały na YouTubie. No. Jakby nie musisz tego mówić na głos.
A to się <laughs> rozumie samo przez się.
Czy kiedykolwiek widziałeś kobietę gołą na oczy?
Klik. Nie.
Czy kiedykolwiek widziałeś gołego mężczyznę na oczy? Klik.
Tak. Widziałem!
A nie, no powiedziałeś to...
Maszyna nie działa! Kurwa, nie działa!
Powiedziałeś tak!
Ciągnij! Całe opróżnij. Ty wolno to pijesz, co ty? Frajer jesteś, kurwa, synek.
Mm. To chodź, dam ci brać. Ciągnij, jakbyś ten, paliwo komuś kradł. Dobrze.
Leci ci piwo na merch, ale spokojnie, to jest tani merch, on jest nic nie wart. Dobra, starczy ci. Czekaj, wyciągam rurę, ciągnij. Ej, pół, pół piwa tak wypiłeś, nice. Jak się czujesz? Właśnie wyszedłeś z Matrixa. Wszystko dobrze, Neo?
Nie no. Wtorek, no nie? Dobrze, pytanie, które każdy chłop dostał przynajmniej jeden raz w swoim życiu.
Czy zdarzyło ci się jednocześnie uprawiać seks i oglądać mecz w telewizji?
Chłopaki, szczerze.
No dzień jak co dzień, no!
Bez lewego na boisku mi nie staje.
No właśnie, to jest ta rzecz, że jak Lewandowski gra, owszem, jak Lewandowski nie gra, mm, Messi.
Kiedyś robiłem zakłady na tych wszystkich dziwnych stronach, oparte w całkowicie o to, że Bartek Sitek wypuścił piosenkę, w której była zwrota Robert Lewandowski strzela gol.
No.
Robert Lewandowski strzela gol.
Wygrałem na tym, nie chcę powiedzieć, ale dużo pieniędzy. <laughs>
<laughs>
Powiem tak, że po prostu uwielbiam oglądać mecze w telewizji. Liga Mistrzów, Liga Europejska.
Dobry początek.
Co, jaka jest smutna! O mój Boże! Chyba że nigdy nie oglądali razem meczów, to by było trochę niezręczne.
Okej, tego nie robimy, to jest zbyt skomplikowane, kur...
Ojoj. Nie no, co ty, mordo.
Ile masz I Q, Dominik?
siedemdziesiąt cztery.
Pamiętasz odcinek świąteczny? Zrobiłeś te wszystkie łamigłówki, które ci dałem?
Mm.
Ja
<laughs> Okej. Dobra, daj mi to, ja to zrobię szybciej.
Czemu to wygląda inaczej?
Ja jestem dobry w takie pierduły.
Właśnie mówiłeś, że dostałeś na święta zegar do złożenia i go zepsułeś.
Bo użyłem kropelki, trzeba nie było nie używać kropelki.
Dałeś kropelkę na wskazówki?
Tak. You fold the base like that, my friend. That's very, very easy. Yes, you do that, you do this. This is the base. Very, very easy.
Very, very racist, kolego, nie wolno tak.
Weather is very, very nice this time of year in Bombay.
Czy to jest dym?
O kurwa, co ty zrobiłeś? No debilu, spaliłeś silniczek już?
Jak spaliłem silnik? <laughs> Ale ja tylko baterię przyłożyłem.
Baterię na koniec miałeś przyłożyć.
Czemu to śmierdzi dymem? <laughs> Dawaj sutki.
Widzowie oczekiwali wykrywacza kłamstw. Zepsułeś wykrywacz kłamstw. Za karę musisz polizać baterię.
Dawaj sutki. Nie będę lizał baterii.
Masz polizać baterię za karę, Dominik. Dobra, polisz.
Nie, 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 nie.
Polisz za karę. Zepsułeś wykrywacz kłamstw, za który zapłaciłem prawie stówę.
Nie. Nie będę lizał baterii. Au! Dawaj sutki.
Maszynka powinna wyglądać w ten sposób. Zajebiście powinna wyglądać.
Przestań.
Tutaj są dwie metalowe blaszki, na których się kładzie palce dwa. Blaszki wykrywają poziom potliwości skóry, który pojawia się tutaj na tym mierniku. Prawdziwi wykrywacze kłamstw mierzą tam chyba siedem czynników. Ruch, oddech, potliwość, bicie serca, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. No i ten miał mierzyć właśnie potliwość.
Czy powiedziałeś całą tą mowę w tym momencie tylko dlatego, że zrobiłeś coś źle i zamknąłeś pudełko, w którym nic nie ma i próbujesz szybko wybrnąć z tego, że spierdoliłeś coś takiego jak złożenie kartonu?
Ja? Zepsułeś silniczek cały. No polisz baterię, Dominik.
Mm. No ty polisz baterię.
Dla kontentu.
Nie. Nie będę lizał baterii, zostaw to.
No liście tą baterię, bo to dwie minuty!
Polisz, Dominik, baterię, tylko raz, szybko.
Ale dlaczego ja? Ja nie chcę. Nie lizałem nigdy baterii, nie ma mowy.
Szybko. Zepsułeś wykrywacz, zrób to.
Paweł, najpierw ty!
Kurwa, nie mogę, no!
Co? Co? <laughs> Serio to zrobiłeś?
Zrobiłem to, teraz ty, Dominik.
Paweł, ze względu na warunki, które są obecnie panujące na świecie, nie powinno się lizać rzeczy po swoich kolegach.
Wow, widzowie, ja bym go skancelował za to. Ja to zrobiłem, on to nie chciał zrobić. Kto to jest lepszym prowadzącym?
Kumpel.
Kumpel.
To kwadratowe. Bardzo nie lubię kwadratowych.
Kumpel. Pieniążki robią brrr, jeżeli polisz bateryjkę. Polisz bateryjkę, masz minutę.
Takie nieprzyjemne.
Eee!
No.
Paweł, usiądziesz na jeżyku?
Co? Usiądę na jeżyku. Dla ciebie, Dominik, usiądę na jeżyku.
Tak? Serio? Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Usiądę na jeżyku.
O kurwa, zrobi to.
Fuck!
Dawaj, dawaj, dawaj. Pierdziawę kładź. Trzymam cię.
Co to za dźwięk?
Że cofasz.
Zepsułem?
To jest dźwięk, który sygnalizuje bezpłodność.
Jakiś alarm ma od siedzenia na nim. Zepsułem go!
Proszę nie siadać na jeżyku. Normalnie walisz sebę w Gdynię, no nie? Wychodzisz na piątek na kluby, Elektroda klub.
I podrywasz mi laskę.
Tam są...
Podrywasz mi dziewczynę, jak chcę ci podejść zajebać. No i kurwa zajebać ci na banie.
Ja ci normalnie...
I tak robię, tak i prąd! A kurwa! System obronny, mordo!
No, mordo, potem normalnie prąd w nosek leci.
<laughs> Dominik, czy chcesz prowadzić ten zasrany w dupę program ze mną?
Tak.
To nie jest prawda, wiesz ile pieniędzy z ciebie zdzieram?
Nie, no ja wychodzę zaraz. No Bogdan, przesadziłeś do cholery jasnej. Nie dość, że podczas seksu mecz oglądasz, to jeszcze ze mną programu nie chcesz prowadzić. Wychodzę, Bogdan!
Ja rozumiem, że normalne jest to, że czasem dziecko uderzysz w twarz.
To jest normalne, nie oszukujmy się.
Każdemu się...
Gnojek się nawinął pod pięść, no to co zrobić?
No to jest dobra metoda wychowawcza. Trzeba naprostować czasami to i owo. Może nos wykrzywić, ale wychowanie trzeba naprostować. Normalnie.
Kręgosłup moralny tak się prostuje pięścią.
Wiesz, jak naprostujesz, to prąd gorzej wchodzi.
Jeszcze nawet nie wiem, o czym jest ten program. <laughs> Dawaj, Dominik, oglądamy teraz dalszą część momentu prawdy.
Grażyna Pilarek ma dwadzieścia pięć lat. Studiuje w Wyższej Szkole Psychologii we Wrocławiu i zajmuje się wychowaniem córeczki Aleksandry. Lubi egzotyczne podróże oraz długie wieczorne rozmowy z mężem Krzysztofem.
Dobrze, to pani przyszła tutaj z mężem.
Tak.
Jej mąż siedzi na kanapie.
Okej.
Cała rozmowa była prowadzona w ten sposób, że okazywało się, że żona na przykład wyciąga troszkę pieniądze od męża.
No to kto to nie robi? Come on, to jest takie małe.
Takie... Ale w pewnym momencie zaczęło się robić troszkę...
Czy to prawda, że zażądałaś od swojego żonatego kochanka pieniędzy za milczenie?
To jest...
Szybko poszło, co?
To jest on na kanapie.
Od zera do stu w pół sekundy. Jezu, biedny mąż, Boże.
Ona też?
Ona też.
Kurwa, jeszcze ten sam się okaże.
Skąd oni wiedzieli, że ona ma kochankę?
Może sama powiedziała. No słuchajcie, mordy, jak chcecie dla kontentu o coś pytać, jak coś.
Dla kontentu. Jezus Maria.
W ogóle zestawienie tej miny. Mina faceta, kiedy jego żona przyznaje się do czegoś takiego, versus mina faceta, kiedy ulubiony klub piłkarski przejęje mecz.
<laughs> Widzowie, znajdźcie trzy różnice.
Ta odpowiedź to prawda.
Założę się, że tak po pięciu odcinkach nagle zabrakło im chętnych.
Nie, wydaje mi się, że chętni byli bardziej kontrowersje.
Czy często mordujesz chomiki?
Karol Gązwa. Czy my to mówiliśmy na tym kanale kiedykolwiek?
Tak.
Za każdym razem, jak Blowek jest zaproszony na spotkanie towarzyskie, nie przychodził i po godzinie, kiedy miał się pojawić, dzwonił do gospodarzy i mówił: słuchajcie, nie mogę dzisiaj, chomik mi zmarł. I mamy teorię, że on trzyma akwarium w swoim domu z setkami i za każdym razem byłeś moim ulubionym maleństwem, ale nie mam zamiaru tam dzisiaj iść.
Tak, setki chomików, setki. Najgorsze, on każdego nazwał, tak? I przywiązał się do każdego z nich i łzy ma w oczach, gdy to robi.
I każdy, każdy ma taki licznik nad akwarium, że trzysta dziewięćdziesiąt siedem dni życia. To jest trochę jak takie Squid Game dla chomików.
Player oh six seven eliminated.
Tego jednego dnia jak pójdzie na imprezę, to chomik przeżyje i wygra przez całą karmę, która się zgromadziła przez lata.
<laughs> Tak. Dominik, czy zamordowałeś kiedykolwiek chomika?
Generalnie mogę ci zaraz dać pocztówkę mojego prawdziwego.
Tak lub nie? Chwila, chwila. To jest podejrzane, że nie chcesz odpowiedzieć na to pytanie. To jest bardzo podejrzane.
Dobra, nie.
Ile? Powiedz tylko liczba. Nikt tutaj nie ocenia. Jesteśmy w przyjacielskim gronie. Znamy się, Dominik, od przedszkola. Z Krzysiem tak samo. Ile ich było? Liczba konkretna. Więcej niż dziesięć czy mniej niż dziesięć?
Populacja Jugosławii.
<laughs> Chomik, tak, chomik.
Czekaj, chomik, tak? A, dobra, sorry, chomik jeden.
Jeden, jeden, okej, jeden.
Wow, Paweł, jaki to jest moment roku cudowny. Co dzisiaj?
Sylwester, what?
Nie, trzydziestego grudnia, debilu.
It's Wednesday, my dude!
Jest dosłownie trzydziestego grudnia.
It's trzydziestego grudnia, my dude!
Ale jutro będzie Sylwester. I jako że nie możemy się z wami zobaczyć w Sylwestra, to chcielibyśmy wznieść toast.
Za nowy rok i postanowienia noworoczne.
Kolejny rok do twojego C V, Krzysiu, opłaci się.
Cheers, mate. Cheers. Jakie masz, Dominik, postanowienie noworoczne?
Ojejku, ale tak serio?
No?
Uwaga.
Milioner. Będzie jak nic, że pieniądze chce.
Nie, no chciałbym nakręcić film o jasnowidzach w końcu.
O kurwa, ale ja, ja pytałem się o re realne marzenia, tak? Takie coś, coś, co naprawdę spełnisz.
A, dobra. No nie wiem, no to trzecia Tesla w garażu.
A, dobra, okej. Dla mnie to będzie chyba pięćdziesiąty Rolex.
A jak masz tak całą rękę wypchaną Rolexami i drugą też, to zakłada się normalnie tak na kostki, że tutaj takie Rolexy.
No, no. No, ba, oczywiście tak. Często zdarza mi się, że mam trzydzieści Rolexów na jednej łapie, trzydzieści na drugiej. Może was zdziwię, wtedy największym moim zagrożeniem są otwarte zbiorniki z wodą. Jak wpadnę do któregoś, to idę na dno prosto.
Chciałbym, żebyśmy nie wypierdolili się z tym programem przez cały rok dwa tysiące dwudziesty drugi na pewno.
Fajnie by było, no nie?
Dajmy radę. Ja wiem, że będziemy w pewnym momencie mieli ten dzień. Nie będziemy się do siebie odzywać przez jakiś tydzień. Spóźnimy się z jednym odcinkiem, z drugim.
Z drugim.
Sio!
Jesteś dla mnie bardzo cenny.
Sio z tą ręką.
Daj mi cię głaskać. No kurwa, dla sketchu, no!
Nie, nie dotkniesz mnie dzisiaj.
<laughs> A wy, kochani widzowie, powiedzcie nam w komentarzach, jakie wy macie postanowienia noworoczne, a potem to sprawdzimy, czy ich dotrzymujecie.
Nie widzieć cię więcej na oczy, Jezus Maria. Jakim ty jesteś toksykiem off camera?
Zdarza mi się, no. Ale widzowie, nie kancelujcie, jestem taka kuleczka gruba.
On tylko na nagraniach jest taką słodką kuleczką. Ja mam łzy w oczach. <laughs> Jakie są wasze postanowienia noworoczne? Na przykład, żeby kupić sobie bluzę, sobie koszulkę.
Ko koszuleczkę może? Uuu, to jest dopiero pomysł.
Super. A może jakiś kubeczek albo torba byłyby dobrym pomysłem na postanowienie noworoczne. Znacie ten przesąd, że musicie nowy rok zacząć w nowych rzeczach. Wtedy wszystko będzie piękne.
Nowe. Nowy rok, nowy ja.
Ej, no nie wyobrażam sobie, stary, zacząć nowy rok,
Mm, uu, mm, uu, mm. <laughs>
zacznij nowy rok w nowych ubraniach, ale jeszcze ubraniach, miłość to jednak piękna rzecz, to jest wróżba.
Miłość to jest najważniejsza rzecz.
Że znajdziesz miłość w tym roku, tak?
Że znajdziesz miłość, a jeżeli jesteś z Podlasia i zaczniesz nowy rok w bluzie, to być...
<laughs> To i tak już osiągnąłeś więcej niż ktokolwiek na Podlasiu, bo oni wszyscy bez bluz biegają.
Mo- może zostaniesz sołtysem Podlasia. Uuu, skóra czarnego tygrysa.
Przestań, wystarczy już!
Panie sołtysie.
Oni wiedzą, mamy ubrania! Kupujcie ubrania!
Gugu gaga.
Dziękujemy serdecznie, prosimy oczywiście o łapki w górę i subskrypcję. W dół nie możecie dać. Dajcie łapkę w dół i tak to nie ma znaczenia już teraz.
A ja się boję, że nadejdzie taki dzień, kiedy oni odblokują łapki w dół.
O Jezus Maria!
Ja się tak cieszę, że YouTube w końcu zrozumiał swoje community i dał narzędzia rasistom, żeby być sobą.
Jak to odblokują, to Jezu!
W końcu mogą mówić, co myślą i nikt nie zobaczy, że to jest krytykowane.
Prawda.
YouTube zastanowił się, jak mogę pomóc rasistowskiej części twórców.
Nareszcie.